Jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, krok, tył, krok, przeplatanka, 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 piętka, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery.
Są, nie ma? Oczywiście, że są, tylko wygasły. Największy wulkan ma pięćset jeden metrów nad poziomem morza. E, słuchajcie, czwarta B nie będzie śpiewać ani nie będzie tańczyć, z pożytkiem dla was, e, ale za to przywitamy się i pożegnamy w kilku językach europejskich. Czyli powiemy, jak jest dzień dobry i do widzenia w kilku językach europejskich. E, uwaga, ja wam wylosowałem najłatwiejszy język europejski, czyli węgierski. E, czy ktoś wie, jak się witają Węgrzy? Jak się witają Węgrzy? To ja pokażę. E, potrzebuję jednego ochotnika. Chodź, e, Tak? Jak się witają? Też tak jest, dobrze. Słuchajcie, Węgrzy witają się podaniem ręki. O tak, dzień dobry. Po prostu. E, jak jest dzień dobry po węgiersku? Dobrze, a do widzenia?
A nie buczu? Chyba do widzenia po węgiersku to jest buczu. Jest, jest, kilka, jest kilka wersji, ja znalazłem taką, że do widzenia po węgiersku to jest buczu. Uwaga, następny język europejski. Uwaga, mamy język włoski. Jak jest dzień dobry po włosku? Słyszeliście? Bo ja nie.
Buongiorno.
A jak jest do widzenia po włosku?
Ciao.
Ciao. Następny język? Ukraiński. Jak jest dzień dobry po ukraińsku? A jak jest do widzenia? Następny język?
Litewski.
Litewski. Ktoś umie po litewsku? Znam szczupaka po litewsku. Jak jest dzień dobry po litewsku?
Laba diena.
A jak jest do widzenia?
Ilu
Trudny język. Jaki jest następny?
Chorwacki.
Chorwacki. Język chorwacki.
Dobre, dzień dobry, dobre jutro.
Dzień dobry to jest u nich dobre jutro. Albo dober dan. A do widzenia?
Z Bogom.
Z Bogiem, czyli żegnają się jakby z Panem Bogiem mówią do siebie. Następny język?
Francuski.
Francuski. Jak jest dzień dobry?
Bo bonjour.
Bonjour. Jak jest do widzenia?
Au revoir.
Następny język? Turecki? Jak jest dzień dobry po turecku? Na pewno nie jest to kebab. A jak jest do widzenia? Następny język.
Angielski.
Angielski. Angielski to chyba znamy. Jak jest dzień dobry po angielsku?
Good evening.
A jak jest do widzenia? Na pewno sprawdzimy.
Good evening.
Jak jest następny język? Bułgarski. Znamy bułgarski? To jak się witają w Bułgarii?
Dobra utro.
A jak jest do widzenia?
Doviđenja.
Też trudny język. Następny.
Holenderski.
Holenderski. Jak jest dzień dobry po holendersku?
Goedemorgen.
A jak jest do widzenia?
Tot ziens.
Następny język.
Białoruski.
O, białoruski. Jak jest dzień dobry po białorusku?
Dobrej ranicy.
A jak jest do widzenia?
Do zobaczenia.
O, to tak prawie jak, jak po polsku. Następny język.
Norweski.
Norweski. To z Norwegii to znam tylko fiordy i co tam jeszcze oni mają? Jaką taką rybę znają w Norwegii? Łososia chyba mają w Norwegii. Jak jest dzień dobry po norwesku?
God morgen.
A do widzenia?
Adieu.
Następny język?
Hiszpański.
O, hiszpański, to już bliżej. Jak jest? Znamy? Jak jest dzień dobry po hiszpańsku?
Buenos dias.
A do widzenia?
Adios.
Adios. Następny język?
Niemiecki.
Niemiecki. Nasz sąsiad. Jak jest dzień dobry?
Guten Morgen.
A do widzenia?
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. I na tym koniec. Słuchajcie, i tak się przywitaliśmy i pożegnaliśmy w kilku językach europejskich. Dziękujemy bardzo.
Piękne. Jesteśmy w białych koszulach. Azja to sporty walki, karate. Azja to Japonia i piękne ubrania. I Azja to Pikachu, a z tyłu za wami stoi smok i proszę popatrzeć, jak tańczy.
Waszej Wysokości, y, bar- nazywam się Krzysztof Kolumb i bardzo proszę o wsparcie finansowe mojej podróży do Indii.
Dobrze, ale najpierw musisz rozwiązać zagadkę.
E, wysoki sprzęt, e, którego e, tarcza nie chroni, nie, e, tarcza przed niczym nie chroni, e, a strzałka drugą goni. Jedna strzałka drugą goni.
Kolumb myślał, myślał i w końcu wymyślił.
Wiem, to zegar.
Jak on to zgadł?
Oto twój obiecany statek.
Po długiej i wyczerpującej podróży Kolumb w końcu zasnął. Kolumbie, wstawaj! Kapitanie, widzę ląd! Kapitanie, widzę ląd!
Nareszcie jesteśmy w Indiach, ale tu się zmieniło.
Witajcie! Mamy dla was dary! Ten człowiek to nasz Bóg. Na to wygląda.
Nie, zaszła pomyłka. E, dziękuję za dary, ale musimy już wracać.
Wasze Wysokości, oto ja, Krzysztof Kolumb, i przynoszę towary z Indii.
A co to jest?
A co to jest? A to co to jest? Ale żeby już was nie nudzić, przeniesiemy się dziewięć lat później, rok tysiąc pięćset pierwszy.
Jam jest Amerigo Vespucci. To nie były Indie, jest tam kompletnie inaczej. To musi być nowy ląd.
Jak możemy go nazwać?
Nazwijmy nowy ląd na twoją cześć.
Jak możemy nazwać nowy ląd? Ameryka! Ameryka to bardzo dobry pomysł! No dobrze, a może nazwiemy jeszcze jakiś kraj na, na cześć Kolumba? Jak może się nazywać kraj na cześć Kolumba? Tak, Kolumbia to bardzo dobry pomysł. Minęło sporo czasu i, i w Ameryce Południowej powstało wiele krajów. Na przykład Chile, Argentyna, Brazylia i Meksyk. Zapraszamy Meksykanki. Kto?
Chce.
Niech.
Wstanie.
Z nami zatańczy!
Cucaracha, la cucaracha, ya no tiene casa. La cosa gra. La cucaracha. Zapraszam aktorów na scenę. Słuchajcie, bardzo ważna informacja. Chciałam powiedzieć, że tą mini sztukę napisali sami uczniowie, tak? Dziewczyny tutaj się chodzą. To nie ja, ja tylko patrzyłam, natomiast cały pomysł był tutaj naszej klasy szóstej A.